Nowenna do Dzieciątka Jezus ze Sługą Bożym Ojcem Anselmem Gądkiem. Dzień szósty, dwudziestego pierwszego grudnia. Cisza. Wszędzie zalegała niczym niezmącona cisza, gdy słowo zbawcze zeszło na świat. Kiedy przyszło wypełnienie czasów, Syn Boży staje się człowiekiem i przychodzi jednakże w milczeniu, gdyż wielkie rzeczy i wielkie tajemnice Boże zwykle odbywają się w milczeniu, gdyż dla swej wielkości wypowiedzieć się nie dają. Milczenie bowiem jest mową, w którym Bóg mówi. Przez nie pragnie zdobyć sobie to, czego świat nie rozumiał, kiedy wielkie milczenie panowało, kiedy przyszło Słowo. Owym milczeniem jest sam Jezus Chrystus, Bóg, człowiek. Boże, nasz Ojcze, daj nam rozpoznać bóstwo Twego Syna w uniżeniu Jego ludzkiej natury i wielbić Jego wszechmoc w słabości dziecięctwa.